Siemanka, jestem Gawel, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o zmianie systemu pucharkowego w Brawl Stars i o paru innych rzeczach. Zapraszam was serdecznie na odcinek. Jak wiecie lub nie wiecie, w ostatnich dniach do Brawl Stars doszła nowa aktualizacja systemu pucharków. Polega ona na tym, że zamiast tak jak wcześniej zdobywać tyle samo i tracić tyle samo, zdobywamy o wiele więcej niż tracimy. Według mnie jest ona piękna. Jeżeli chcecie się o tym więcej dowiedzieć, w opisie macie link do artykułu, który o tym mówi, tam macie to wszystko pięknie rozpisane. No więc tak, po pierwsze, dlaczego została dodana ta zmiana? Już wam mówię. Ludzie na Reddicie dużo narzekali, że sezonowe nagrody są słabe, więc dlatego Supercell pomyślało o tym, żeby po prostu zamiast zmieniać nagrody sezonowe, po prostu ludziom dawać więcej pucharków za wygrane, co pozwoli mieć więcej pucharków na koniec sezonu, co pozwoli mieć większe nagrody w postaci Star Pointsów, czy tam Star Coinów, już nie pamiętam jak to się nazywa, które dadzą po prostu nam więcej skinów. Co daje to graczom? Mi na przykład pozwoli to wbić do końca wakacji na luzie, a możliwe, że nawet do końca lipca 10 tysięcy pucharków, o co naprawdę mega, mega walczę. Na ten moment nagrywania mam około 9300, więc myślę, że idę w dobrą stronę, gdzieś tak po 100-200 pucharków dziennie wbijam, więc myślę, że niedługo będzie 10 tysięcy. Według mnie ta zmiana jest piękna i naprawdę fajna, bo na przykład jak przegramy maksymalnie minus 5, dostajemy oczywiście na tych pucharkach tam poniżej 500, czy tam nawet do 600 pucharków, no coś takiego, a zdobywamy do nawet 10 pucharków, więc według mnie mega, mega super rzecz, która została dodana, chyba najlepsza rzecz, która się wiąże z najnowszym update'em poza skinami, o których za chwilę pomówię, bo troszeczkę parę informacji o skinach mam i chcę wam je teraz przekazać. No więc tak, dziś na kanale Brawl Stars pokazało się takie wideo. Przedstawiono Mortisa siedzącego na plaży, robiącego jakieś babki z piasku, po prostu plażing, plażing, smashing. <laughs> No dobra. No i co? I słuchajcie, przez chwilę przypadkowo klika on taki czerwony przycisk, który uruchamia, jak widzicie na nagraniu, Robo Spike'a. Co to oznacza, że w ten weekend, czyli od jutra praktycznie, dostaniemy nowe Robo skiny, czyli Robo Spike'a i Robo Mike'a. Myślę, że naprawdę mega, mega fajnie. Napiszcie oczywiście, co sądzicie w komentarzu o tym, że już niedługo nowe skiny, tak dokładnie już jutro. Ja bym bardzo chciał sobie któregoś z nich kupić. Nie wiem, czy kupię oba, bo będą mega drogie, słyszałem, ale naprawdę fajnie, że już jutro dochodzą do gry.
Albo pojutrze.
Never help you out.
'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie, przepraszam, że odcinek był dość krótki, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, jeżeli się wam ten film spodobał. Wbijajcie również na mojego Instagrama, na którym niedługo będzie giveaway na PaySafe Carda, jeżeli tylko wbijecie 1000 obserwujących, więc wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Zapraszam też na Discorda, bo tam są gierki z widzami i giveawaye na różne rzeczy też niedługo tam będą, też są na różne fajne rzeczy giveawaye, można na przykład wygrać dodanie do znajomych i tak dalej, i tak dalej. Wbijajcie również na inne social media, ja byłem Gaweł, jestem Gaweł, dzięki wam serdecznie za oglądanie i siema!
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done.